Witam serdecznie na kanale Picasso. No, dzisiaj Winter Incoming. Nowa, nowa seria weszła, ja myślałem, że troszeczkę lepsza będzie, no ale no cóż, jest jaka jest. A mianowicie mówimy tutaj teraz w tym momencie o tej, a tutaj jak mamy w korzyściach, tak, czy no nowe zmiany, nie? Tutaj mamy zbieranie armii, nie? I tutaj mamy różnego rodzaju, takie przychodzą nam codziennie, co dwa dni różne rodzaje tutaj rzeczy, które musimy zrobić. Teraz mamy na przykład wyszkolić w mocy oddziały, prawda? No i tutaj mamy do stu czterdziestu czterech tysięcy oddziałów. Mój akurat <laughs> tam jeden oddział trzynastu tysięcy chłopa, no to jest około dwieście pięćdziesiąt tysięcy tutaj mocy, więc, więc jedno takie coś trzeba było zrobić, żeby, żeby, żeby zdobyć tutaj te wszystkie, te wszystkie moce. Ale wcześniej było zbieranie materiałów, czy jeszcze wcześniej było, a tam kilka rzeczy trzeba było zrobić tam w czternaście godzin, no to tam naprawdę było dużo roboty, a te, te to są takie połowiczne. Mamy jakiś nowy tutaj korzyści, jeszcze taki kalendarz korzyści, gdzie będziemy mogli tam jakieś sobie tam jakieś elitarne próby, co tutaj można zdobyć. No, w tej elitarnej próbie, no dosyć fajne nagrody, ale to pewnie, pewnie albo zbiorowo dla pierwszego, dla pierwszego jakiegoś tam sojuszu, albo pewnie dla, dla najlepszego z, z po prostu z danej, z danej, z danego królestwa. No cóż, no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No ja na razie tego, tego nie widzę, więc nie mogę się przekonać. Nie wiem, o co chodzi tutaj kompletnie. Natomiast, natomiast mają wejść nowe smoki. Z tymi nowymi smokami, z tą nową, z nową tą opcją też będzie, to w, w następnym odcinku będę rozmawiał na ten temat. Natomiast no co tutaj ta Tutaj mieliśmy taką podziałkę, prawda, tam odnośnie następnego, następnego wydarzenia, którym miało być właśnie ta bitwa Długiej Nocy, prawda. No ale no zobaczcie, ta bitwa Długiej Nocy to jest znowu klepanina, no to musisz wykonywać pewne rzeczy, prawda. Tutaj w drugi dzień było trzeba tym na tutaj w, albo wydać diamenty, prawda, w odpowiedniej ilości, ponieważ ja cały czas kupuję te te, kupuję cały czas te, te budynki za diamenty, no to dla mnie to było łatwizna, nie? Zwłaszcza, że, że tutaj nie za dużo tych diamentów trzeba było wydać. Nawet jednego, nawet jednego A, mm, <laughs> budynku za te, za te diamenty nie wybuduję, ale, ale kupić można, nie? No i tutaj później było na placu ćwiczeń odpowiednią ilość wygranek. Nie rozgrywek, tylko wygranych trzeba, także trzeba było sobie e, spuścić tam trochę e, manto, dać sobie spuścić manto, żeby ten, ten nasz mm, wynik był troszeczkę słabszy, żeby łatwiej było można te, te zwycięstwa uzyskać, no bo na wyższych poziomach jest dosyć trudno uzyskać zwycięstwa. A co tutaj jeszcze mamy dalej? No, aha, to mamy w tych korzyściach to, to zbieranie armii teraz w tym momencie. Mm, powiem szczerze, no troszkę, aha, no i to jest na zasadzie tak, no tutaj ta długa noc, prawda, te, te, te trzy, tutaj mamy, zaraz będzie czwarty, jakiś, z jakimiś rzeczami, które pewnie będziemy musieli znowu, znowu jakieś wojska szkolić albo coś w tym rodzaju. Tutaj mamy teraz zbieranie za, mm, zasobów. No trochę mi brakuje jeszcze, no ale mam dwa dni na to, także spokojnie powinienem zdobywać. Najłatwiej zdobywać na pszenicy, prawda? Zdobywać ławę pszenicy i tak dalej. Ja w tym momencie jeszcze nie, ale smoka muszę wyrzucić na, na jakąś... O właśnie, bo mi już wrócił. Smoku, ekspedycja, chodź tu, odbierz. Powiem szczerze, troszeczkę się zawiodłem na tym, że mm, odbieramy co tam fanty. O, widzicie, czterysta. I o to chodziło, tak? Mm, sobie pójdziemy na inne, na mniejsze jakieś po prostu, żeby sobie jeszcze, jeszcze wygładzić. A mianowicie chciałem wam pokazać, ja tutaj mam dalekie teraz miejsce, z tego względu, że właśnie potrzebowałem tych, potrzebowałem tych wygranych, prawda? No to sobie oddaliłem specjalnie miejsce. Tutaj sobie dajecie na przykład w obronie, w obronie. Teraz ja już mam wszystko wyrównane, ale dajecie sobie tego samego Chrisa na przykład. I on sam się ma bronić, prawda? I wtedy <laughs> bardzo ładnie wam idą do tyłu te, te rankingi, a po czym sobie też odbijacie, bo tam inni ludzie też tak stosują, więc, więc bardzo łatwo sobie to zrobić. Mnie brakuje jednego, więc już nie potrzebuję tam za dużo cofać się. No i teraz tak, mamy tutaj jeszcze te, te, tym smokiem, prawda, wyruszać. Ja zawsze wyruszam tutaj na godzinne, w, ta, przy, w takich przypadkach co godzinę robimy sobie wypady. No po co, po co sobie po prostu brać i, i utrudniać, jak możemy szybciutko tą, tą fazę zrobić, prawda, i do przodu iść. W tawernie też mamy jakieś pewnie rzeczy do zabrania.
Proszę bardzo, coś nie wchodzi. No trudno, złoto, złoto nie doszło, tak? No dobra, trudno. No są błędy niestety w grze, coraz więcej tych błędów się pojawia, z tego względu, że coraz więcej rzeczy jest, prawda? No i dobra, no zobaczmy, co, co, to, co to trzeba tutaj w tej loterii. Jeszcze tu. No tutaj można w ten trzeci dzień, prawda, o, widzicie, trzy, yy, trzy, trzy wyjazdy tego, tego mojego smoka i już mam od razu, odbieram sobie tam jakieś rzeczy. To nie są takie, takie nagrody, co dupę urywają, prawda? Tutaj może zalogowanie te, to, te diamenty to jeszcze, jeszcze. No ale zawsze się przydają, prawda? No za darmożkę, no to tak prawdę mówiąc to, to za darmo się nie, nie patrzy koniowi w zęby, tak, prawda? No i tutaj mamy, możemy trochę tych punktów sobie na, narobić, prawda? No i za gromadzenie, no to wiecie jak się robi, to się puszcza tam dwóch, trzech na przelat i, i, i fru. Zresztą objaśniałem tak samo jak w Wielkim Wyzwaniu. No grupy rebeliantów e, łowi się, no to tutaj nie ma jak, to trzeba przyspieszać albo doładować. No i tutaj e, pomoc przymierza już też mam zrobione, no to jak ktoś tam potrzebuje e, pomocy, to się wrzuca. E, oczywiście tutaj na czar drzewie, prawda, no to czar drzewo to się, e, to dajemy na zwykłe, nie dajemy na elitarne tym razem, ale zwykłe też są potrzebne, prawda. Można sobie na przykład dowódcę pod upgrade'ować, na przykład ja Arię jeszcze sobie upgrade'uję tutaj, te mieczyki jej robię, prawda, i wtedy robimy to, to robimy na zwykłych, nie na elitarnych, prawda? No i cztery razy wrzucimy, już plus cztery będzie i te mieczyki tam nam do, dojdą jeszcze, nie? No ale niestety nie mieliśmy szczęścia, tych, tego ekwipunku jeszcze nie mogę zdobyć. No trudno, czasem tak bywa, tak? No ale tam do czegoś innego mi tam dojdzie i pewnie inną, inną osobę będę mógł uzbroić. No dobra, no co tutaj dalej? Mm. A jeszcze to mieliśmy nieskończone mamy i tutaj mamy jeszcze loterię. Za te wszystkie rzeczy możemy tutaj sobie kupować różne, różne kluczyki, nie kluczyki. Oczywiście tutaj za diamenty ja tego nie będę kupował z tego względu, że jak widzicie dzisiaj mam tylko osiem zdobytych tysięcy diamentów. To jest dzisiaj, bo ja na, cał, cały czas wydaję na te, na te budynki, prawda? Także mam małe zasoby i tych kluczyków pięciu i tak bym nie kupił w tym momencie, bo to jest piętnaście tysięcy diaksów, to ja mam połowę budynku w tym momencie zbudowanego.
A no, <laughs> no tak, no, no tak to, tak to się w tym momencie, takie są realia, a muszę dosyć szybko te budynki budować, bo, bo już mi przeskakują ci, którzy tam sobie diaksują <laughs> i po prostu zaczynam być znowu w tyle. No tak co, co, co miesiąc przechodzić na inny serwer, to też mi się nie opłaca tak za bardzo. No, a zwłaszcza, że tutaj jest, podoba mi się ten, ten akurat sojusz. No ja mam tutaj zdobytych tych mieczyków już trochę. W sklepie mogę sobie kupić wszystko oprócz tych tutaj takich, co mnie interesują, tak? Do nowego smoka albo coś w tym rodzaju. O nowym smoku sobie później porozmawiamy. No ale mogę sobie kupić tutaj dodatkowy duch drzewa serca, prawda? Tutaj tych, te punkty V I P, tu dziesięć, czyli jak, jakieś sześćset pójdzie na to, prawda? No zobaczymy, ile tych mieczyków zdobędę, prawda? A to wtedy będę gospodarował. Tutaj mogę trzy sobie kupić, ten e, moc, prawda? Tutaj też motywację mogę sobie dokupić dziesięć, nie? No, no i, i tyle, nie? To ja mówię, tu sześćdziesiąt pójdzie, no, e, kurwa, no widzicie, matematyka w tyle. A no w każdym razie można tego sobie trochę kupować, no tam e, dokładne przemieszczenie i losowe przemieszczenie też by mnie pewnie interesowało. Z tymi talentami to już mniej, ale ostatnio się przydaje, także może też. No i przede wszystkim tutaj jest te pięćdziesiąt godzin do ładowania, to jest sporo, pięćdziesiąt godzin to dwa dni są, także em, najprawdopodobniej też za pięćdziesiąt punktów kupię sobie po prostu te, te doładowania, te dwa dni. A co to będzie na ostatnim? No najprawdopodobniej będzie za diamenty, tam różnego rodzaju prezenty. No i prezent za, za po prostu zalogowanie pewnie będzie to samo. A co tutaj jest w królewskim? W królewskim są tylko za czarne diamenty, za wydawane, no i za e, dostajemy tak z łachy na uciechę chyba tutaj, tutaj tak jest, czy tak? Odebranie po prostu, no trzy godziny, trzy godziny do wojska i trzy do nauki, prawda, przyspieszania, także no fajnie, a tutaj rzeczywiście jest fantastyczna sprawa, zabić sobie swojego własnego lorda, później go ożywiać, tak? No w każdym razie, jak widzicie, tutaj jeszcze grupy rebeliantów i Charge'a jeszcze nie mam wykonanego, także jeszcze sobie tych parę mieczyków sobie dorobię. A natomiast jeszcze mamy tutaj dodatkową jedną promkę, tak, odnośnie tutaj, tak, szukaj, yy, szykuj się na zimę, prawda, szykujemy się na zimę, prawda, i robimy tutaj ekspedycję samodzielną, czyli te, na tych yy, na tych grupy rebeliantów, gdzie chodzimy sami, prawda, no to tam ja to mam cztery dzisiaj, ale będę się szykował niedługo, będę, będę je sobie podbijał. Natomiast tutaj, tutaj e, gromadź zasoby, to wiecie jak to się robi, to już wam parę razy pokazywałem. No i pomóż sam, e, tym e, sojusznikom, no to też wiele razy pomagałem, to już było widać. No, co za to dostajemy skrzynki tutaj, tak? No tutaj akurat nie mam skrzynki, ale tutaj mam bodajże cztery. Także kupujemy te skrzynki. A tutaj też mogę sobie jedną jeszcze kupić, widzicie? A, i w tym momencie, w tym momencie zobaczyłem, tutaj mam dwa tysiące dwieście już tych tarcz, tych skrzynek z, z tego nazbierane. I wreszcie dostaję jakieś diamenty, jakieś porządne, porządne rzeczy. Oprócz tego w tych, w tych skrzynkach, zaraz zobaczycie, te skrzynki też będzie można sobie odblokować tutaj. No widzicie, tutaj mamy jedną, ale to są wszystko legendarne skrzynie, także porządne powinny być, nie? No i tutaj mamy trochę złota, no i tutaj w tych legendarnych dostaniemy o, V I P a i, i, i jeszcze dodatkowe diamenty. To mnie niestety, <laughs> co mnie bardzo cieszy, bo jak wiecie, na diamenty ostatnio się uskarżam. No i tutaj też od razu te V I P y dajemy. Używamy pakietu, nie będziemy się tutaj pindolić, nie? A, no i dobra, no i a tutaj jak widzicie czterdzieści dni mi się robi dziewiąty poziom jakiejś tam hmm, chyba, chyba uzbrojenia, z tego co pamiętam. A, a żeby było śmieszniej, to zaraz wam pokażę. Zobaczmy przyspieszenie, to od razu tam sobie coś, coś przyspieszę, nie? A te pięć godzin sobie przyspieszymy. A nie ma tutaj ile to w ogóle miało. A jest, nie, nie ma. Ale to miało coś około sto osiemdziesiąt dni, także jak zobaczyłem to, to mnie naprawdę przeraziło. Tu jest do, dopiero dziewiąty poziom, to ja się boję zobaczyć, co to będzie, jak będzie dziesiąty. A tu mam co prawda już szpiegostwo i z, znajdowanie drogi na, dziesią-, na dziesiątce. Tutaj dziewiątki mam. I tutaj, tutaj wszystko, wszystko już zależy tylko od poziomu po prostu następnego. Także muszę tutaj dziesiątki zrobić, żeby tu dziewiątki, tu dziesiątki można było zrobić. I tutaj też muszę zrobić dziesiątki, chyba jak tamte zrobię dziesiątki. Dobrze patrzę? Tak. Już wszystko mam tak, że pobudowane, że tylko praktycznie te, te rzeczy muszę zrobić. I w tym momencie robią mi się ulepszenie broni wojskowej na dziewięć. Zobaczymy, czy będę musiał jeszcze więcej zrobić, bo tutaj, żeby to wykonać, muszę mieć zna-, Na dzie-, ule-, ulepszony pancerz wojskowy na dziesięć. Ulepszony pancerz wojskowy na dziesięć. Czyli to też muszę mieć na dziesięć, tak. Nie wiem, czy to będę musiał robić, e, wyżej, czy nie. Na razie skrótowo chcę jak najszybciej, e, królewskie, królewską piechotę, łuczników i królewskich łuczników i kawalerię zrobić. No bo to jest już przewaga później technologiczna bardzo wysoka, bardzo wysoka. No dobra, no myślałem, że po prostu te cała nadchodzi zima i tak dalej, te e, bitwa Długiej Nocy to będzie coś takiego, że będziemy walczyć gdzieś z jakimiś, pojawią się jakieś hordy tych, tych, tych nieumarłych, prawda, i że będziemy ich likwidować w jakiś sposób, tak jak na przykład są grupy rebeliantów się pokazują w pewnym momencie, momencie i trzeba ich po prostu polikwidować. Ja myślałem, że coś takiego się, się zrobi, no ale się nie zrobiło, więc jest jak jest, no znowu mamy takie klikadełka, zrób coś i tak dalej, dostaniesz jakieś bonusy i tak dalej, no. Być może, być może jeszcze będzie, będzie zmiana tego typu, że, że coś się tam zrobi, że, że coś będzie trzeba wykonywać i tak dalej. Żeby nie być gołosłownym, zobaczcie, że mam tutaj jeszcze, jeszcze mi brakuje tysiąc czterysta tych, tych masek. Ja to no, na co dzień po prostu używam. No, zobaczcie, że mam tutaj z ośmiu dni na dwa dni, nie? Praktycznie zejście, także jest to dosyć sporo do budowy. Tak samo mam przy, przy tutaj przy badaniach. Natomiast no, myślałem, że coś się zmieni, że coś się ruszy, nie? Coś. Ja wiem, że to czasem jest potrzebny też odpoczynek, bo dopiero co zdobywaliśmy zamki, a teraz, teraz ta, ta promka jest trochę taka luźniejsza, powiedzmy, luźniejsza. Nie cały czas, nie trzeba być cały czas przy kąpie i, i siedzieć i, i, i dumać, prawda? Natomiast no, co za tym idzie, to wszystkim to niestety, ale, ale no, no, no walczyć tu nie ma za bardzo z kim, no bo tutaj, tutaj już podziały są takie, że, że po prostu no, jeżeli każdy trzyma się przy swoim zamku, no to nie bardzo można kogoś atakować, bo tu są sojusze i tak dalej. Iść na inny serwer, znowu tam pobić się trochę i wrócić na ten, no to no można w sumie, można, ale, ale czy warto? No z drugiej strony nas tutaj walka między, między królestwami jest, jest dosyć ciekawa, ale to um, zwłaszcza, że, um, że jak jest zorganizowany serwer, to jest to dosyć ciekawie. Nie wiem, kiedy będzie, ale podbój przymierza rozpocznie się za czterdzieści cztery dni dopiero międzyserwerowa.
To też było ciekawe, też, też dosyć ciekawe. No tutaj to też działamy samemu, więc no przydałoby się no co jakiś czas, no po, powiedzmy ustawka tam co tydzień, że walczy e, królestwo z królestwem, no nawet e, no, no chociażby je, co tydzień, żeby była taka rozgrywka, no to już, już coś się dzieje, już przygotowanie, już adrenalinka i tak dalej. A tak to wiecie, no, no te promki są fajne, ale, ale nie wymagają od nas takiej współpracy jako w całym zespole, nie? Że tam, że wypad robimy na przykład w pięciu na, e, przy, przykładowo, że trzeba iść za mur, prawda, i tam jakieś obozy niszczyć, nie? I trzeba się przenieść tam i, i na przykład tam hordy tych nieumarłych wybijać. Myślałem, że coś takiego będzie. Natomiast, natomiast no nie ma tego, są takie klikadełka znowu, no klikanie dla samego klikania, prawda, no, no i tyle, no. No i tyle w tym, w tym, w tym odcinku. Troszkę jestem zawiedziony, no ale, ale no cóż, no, gra jest jaka gra, no. <laughs> Myślałem, że coś fajniejszego wymyślili, ale czekałem na tą promkę. Ale nie jest tak jak, tak jak jest i, i trzeba, trzeba to dostosować się do tego, jak, jak jest. Ja tu mam coś? Mam coś. Odwołajmy. Ile mam tego wszystkiego tutaj w ogóle? No jest trochę. No dobra, pójdziemy na jakąś jedynkę czy dwójkę. No i nic, dziękuję wam za uwagę. Dajcie lajka, dajcie suba. No i widzimy się w, w następnym odcinku. Porozmawiamy sobie o smokach. Dziękuję bardzo.